To jeździ w waszych silnikach, żeby było jasne. Nie? Kiedy nie znajduje się w tej maszynie, to jest w waszych motorach. Tak, dokładnie to.
Dobra, działajcie.
Maszyna wyczyszczona, na kolejny miesiąc, dwa na pewno u nas to wystarczy. W innych warsztatach może to będzie szybciej potrzebny taki serwis. W innych warsztatach na przykład zdecydowanie później, bo mniej tych dolotów czyszczą, czy mniej mają jakichś tam bardzo brudnych elementów. Gotowa do pracy? Będzie działała?
Tak jest. Tak jest.
Oprócz czyszczenia jest jakiś jeszcze sprawdzony serwis, taki nie wiem, coś tam patrzyliście?
Dokładnie. Szczelność urządzenia, sprawdziliśmy elektronikę, pneumatykę, wyłącznik bezpieczeństwa, wszystko w 100% sprawne.
No i bajeczka. No i bajeczka.
Gotowa do pracy.
Mnie to bardzo cieszy, szczególnie, że ja po prostu nie musiałem w to w żaden sposób ingerować, nie musiałem też się prosić, żeby oni przyjechali. Oni po prostu tutaj przyjechali. Dziękuję wam panowie bardzo.
Tak jest. Dzięki wielkie.
Zajebista robota.